Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj sprawdzimy sobie tą prędkość napompowania. Zobaczymy, który, który napełni się szybciej. Z tego spuszczam powietrze. I z tego to samo. Okay. Chociaż z tego jest w ogóle w ogóle spuszczone już. Bo on ma dziurę od, od spodu, ma taką małą dziurkę na... Tak jak tutaj, tylko od spodu, na spawie ma taką mi, minimalną dziurkę, więc on nie ma powietrza. I teraz tak. Ten ma zbiornik pięćdziesiąt litrów i ten ma zbiornik też pięćdziesiąt litrów bodajże, tak? Też ma pięćdziesiąt litrów. No i teraz, który od zera napompuje się po prostu szybciej i który mniej się przy tym nagrzeje. Dobra. Więc wezmę tym, wyjadę. Okej, ludziska, no nie wiem, od tych kilku dni jakoś nie mogę współpracować z tym GoPro i, i wszystko mi się chrzani. Znowu ucięło mi film. Mm, ale okej. Słuchajcie, ten w cztery minuty napompował mi półtorej bara, bo nie wiem, ile tam filmów mam. Takie podsumowanie wam dam. Półtorej bara, około dwóch. Nie wiem, czy tutaj jest popsuty ten manometr, czy on tak powoli pompuje, ale bardziej byłbym za tym, że po prostu chyba jest nieszczelny albo słaby po prostu ten silnik i tak malutko pompuje. Ten kompresor z kolei dosłownie w półtorej minuty nabił cztery i pół atmosfery. No w około półtorej minuty. Także cztery minuty jedna atmosfera z hakiem, a tutaj półtorej minuty cztery i pół. I jest różnica, także to będzie, to będzie już takie podsumowanie. Muszę to zweryfikować w ogóle, dlaczego to tak nie, nie nabija, albo ten manometr sprawdzić, podpiąć do tamtego, do tamtego, o właśnie. A słuchajcie, już znam powód, dlaczego on tak mało, on tak mało napompował i w ogóle nie rosło.
Otóż przewód jest walnięty. Jest tam prze-, w ogóle przecięty. Ale jak on tutaj mógłby od tej strony? Co go tutaj w ogóle przecięło? Nie wiem. Dziwne, powiem wam. Naprawdę dziwne. Jak ta obudowa napiera, no co on? Tłok go wybił pod wpływem wibracji? Nie wiem. Co nie zmienia faktu, że jest, jest po prostu walnięty. Mm. Także to nie wina manometrów. Dobrze pokazywały. No i ten test uważam za, za nieważny, ale no pokazałem wam mniej więcej, jak pracuje tamten kompresor, więc, więc też spoko. Zobacz, tak był pęknięty ten przewód. Nic dziwnego, że pompował tylko do jednej atmosfery, nie? No może jednak ten malutki silniczek swoje potrafi. O? I teraz takie pytanie do siebie, bo ja to się na tym nie znam. Ale gdzie w ogóle oddać taki wąż do zakucia, albo gdzie takie coś kupić? Takie pytanko. Jak to potem przykręcić? To trzeba chyba zakuć od razu, od razu, gdy jest przykręcone. Chyba że nie, tutaj jest nakładane. Nie wiem. Napisz mi w komentarzu, jak to, jak to rozwiązać. I tyle. Więc na razie.